A co powiecie na naszego kolejnego bohatera? Jadę na spotkanie z kimś, kto dysponuje podobno nadludzką siłą. W prawie każdym komiksie występuje jakiś siłacz, ale ten człowiek jest podobno największym siłaczem na ziemi. Aby to sprawdzić, jadę do Teksasu. W tym warsztacie pracuje Dennis Rogers, który twierdzi, że jest najsilniejszym człowiekiem na świecie. Robi tu rzeczy, które potem niszczy gołymi rękoma. Czy jest lepsze miejsce dla strongmana? Widywałem już siłaczy i przyznam, że on, mając sto sześćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, nie wygląda na posiadacza nadludzkiej siły. Twierdzi jednak, że potrafi to udowodnić. Znam tę sztuczkę. Trzeba wygiąć książki w taki sposób. Wtedy rozrywa się strony po kolei, a nie wszystkie naraz. Rozedrzesz całość, ale tak naprawdę kartka po kartce. Nie, ja ją ścisnę i rozerwę. Muszę to zobaczyć. Widzieliście? Jedna linia. Prawie jak przecięta, tak. Bardzo mocno ścisnąłem. Więc chodzi o chwyt? Pokaz siły trwa. Niemożliwe. To wszystko przeczy logice. Rany. Nie pojmuję, jak człowiek twojej postury może mieć taką siłę. Usłyszałem kiedyś, że ktoś umie przedrzeć na pół talię kart. Pojechaliśmy z bratem do sklepu i kupiliśmy talię. Siedziałem za kierownicą, on mi ją podał, a ja przedarłem ją na pół, bez żadnego treningu. Po prostu przedarłem ją na pół. Czy ciało Dennisa kryje jakąś tajemnicę? Musimy to sprawdzić. Nazywam się Daniel Browning Smith i szukam prawdziwych nadludzi. Jesteśmy w Houston z nietypowo wyglądającym siłaczem, łamiącym stalowe przedmioty. Złamałeś go jak gałązkę. Mierzący zaledwie metr sześćdziesiąt siedem wzrostu Dennis Rogers jest najsilniejszym człowiekiem świata. Idziemy do naukowców, aby dowiedzieć się, w czym tkwi jego tajemnica. Denny Rogers, mocarz.
W tym laboratorium Uniwersytetu Houston naukowcy badają granice możliwości ludzkiego ciała. Czy uda im się wyjaśnić tajemnicę siły Dennisa? Najpierw muszą zobaczyć go w akcji. Niesamowite. Wciąż jest ciepła. Naukowcy są zdumieni tym, co zobaczyli. Czy to normalne, żeby człowiek zwijał patelnię? Nie, to nie jest normalne. Jest zbyt niski i waży zbyt mało, by rozwinąć wystarczającą siłę mięśniową. Aby ustalić, jaką siłą dysponuje Dennis, naukowcy dają mu do zgięcia klucz, narzędzie, które nie powinno się zginać. Ale ciepły. Teraz sprawdzimy, jakiej siły potrzeba, aby zgiąć taki klucz. Wieszamy szalkę. Teraz odważniki. siedemdziesiąt kilo. sto dwadzieścia. Z tymi trzema płytami jest dwieście trzydzieści kilogramów. Mimo takiego obciążenia klucz nie wygiął się jeszcze całkowicie. Żeby zgiąć go tak jak Dennis, trzeba znacznie większej siły. Choć to wielka siła, to nie zbliżyliśmy się nawet do tego, czym dysponuje on. Więcej nie dołożymy, bo cała konstrukcja może nam się rozpaść. Wiemy już, że aby zgiąć klucz, potrzeba co najmniej dwustu trzydziestu kilogramów. Wiemy także, że siła to masa razy przyspieszenie, co oznacza, że siła człowieka jest ograniczona przez jego masę. Dennis waży około dziewięćdziesiąt kilogramów, więc tajemnica jego siły musi się kryć w przyspieszeniu. Przyspieszenie to jedyne wyjaśnienie. Czy jest sposób, aby zmierzyć jego przyspieszenie? Jest kilka metod. Najpierw sprawdzimy, co dzieje się w jego mięśniach. Dennis zostaje podłączony do elektromiografu, który zmierzy potencjał elektryczny skurczu jego mięśni. Potrzebny nam jest zapis dziesięciu sekund pracy mięśni. Zaczynaj. Okazuje się, że jego moc trudno zmierzyć. Od razu widać, że musimy zmniejszyć stopień wzmocnienia sygnału, bo wykresy wychodzą poza skalę. Urządzenie jest wyskalowane na przeciętnych ludzi i sportowców, jakich badamy w tym laboratorium, a Dennis z pewnością nie jest przeciętny. Spróbujmy jeszcze raz. Gotów? Tym razem urządzenie rejestruje wybuch energii produkowanej przez mięśnie Dennisa.
Oto elektryczna aktywność jego mięśni. Widać wyraźnie, że nie przykłada siły w sposób jednostajny, tak jak my zrobiliśmy, próbując zgiąć klucz pod obciążeniem, lecz generuje szybko następujące po sobie krótkie i bardzo silne skurcze. Aby zgiąć stalowy przedmiot, mięśnie Dennisa pracują gwałtownymi zrywami. Lecz z danych wynika jeszcze coś. Okazuje się, że jego ciało funkcjonuje inaczej niż ciała przeciętnych ludzi. Zarówno z amplitudy sygnałów, jak i tego, że te białe impulsy są bardzo szerokie, wynika, że Dennis natychmiastowo aktywuje ogromną ilość włókien mięśniowych. Wielu ludzi ma mięśnie równie duże jak twoje, ale ty w jakiś sposób umiesz zmusić do pracy znacznie większą liczbę włókien mięśniowych niż inni. Już wiemy, że wielka siła wynika ze zdolności jednoczesnego aktywowania dużej ilości włókien mięśni. Teraz Dennis chce sprawdzić granice swoich możliwości. Jak każdy sportowiec, muszę umieć pokonać siedzącego w mojej głowie nadzorcę. Każdy ma takiego nadzorcę, rozsądek, który mówi mu, kiedy należy sobie odpuścić. Dennis postanawia podnieść poprzeczkę. Ten motocykl ma silnik o mocy stu koni mechanicznych. Do ramy przyczepimy dwa pasy, a ja chwycę za uchwyt, który będzie na drugim końcu. Motor ruszy pełną mocą, a ja sprawdzę, czy uda mi się go zatrzymać. Siłą samych rąk chcesz utrzymać taką maszynę? Tak. Kto będzie na motorze? Ja. Spróbujesz wyrwać ręce koledze? Nie spróbuję, ja to zrobię. W laboratorium do wygięcia klucza potrzeba było siły ponad dwieście trzydzieści kilogramów. Teraz potrzeba znacznie więcej. Aby dowiedzieć się, ile dokładnie, doczepiamy do Harley'a wagę używaną w dźwigach. sześćset pięć kilogramów. Na pewno chcesz to zrobić? Jasne. Rozchodzi się plotka, że niepozornie wyglądający siłacz chce dokonać nowego wyczynu. Wiem, że dam radę, ale z drugiej strony to ryzykowne. Biorąc pod uwagę moją wagę, wielkość rąk, palców i fakt, że będą musiały utrzymać całą tę siłę, wiem, że może być ciężko. Wszystko w porządku? Jasne. Dennis przypina się do samochodu, aby mógł wykorzystać całą swoją siłę do trzymania uchwytu. Gotów? Tak.
Dla niezbyt mocno zbudowanego Dennisa to będzie coś całkiem innego od gięcia stalowych kluczy. Czy jego mięśnie zdołają wytworzyć wystarczającą stałą siłę, aby utrzymać stukonny motor przez piętnaście sekund? Dzięki aktywowaniu ogromnej ilości włókien mięśniowych Dennis utrzymuje motocykl w miejscu. Nadczłowiek to ktoś, kto odrzuca przeciętność. Ktoś, kto mówi, wykorzystam wszystko, co otrzymałem od losu, aby osiągnąć jak najwięcej. Przyjechałem tu znaleźć nadczłowieka. Zadanie wykonane. Dziękuję. To było niesamowite.